Dawno upadł hip-hop, tak nam mówią media. Ziomek, tu ja jestem, a to tego konsekwencja. Rymy same się składają zawsze, nigdy bez nas, a dowodem tego jest oldschoolowa piosenka. Powiedz mi to, stary, gdzie zginęły hip-hop składy? Chyba nie dawały rady, no bo rap jest teraz blady. Hajs wpada im w łapy, nawika jak łaki. Łaki. Talent to chyba wzięli sobie na raty. Oldschoolowcy zapomnieni, trzeci minus wpada. Pokażę starą szkołę, tak jak kiedyś Peja Hada. Na, na tym mikrofonie nigdy o tym nie zapomnę. Przypomnę jeszcze skromnie, minus nowy płomień. Pokaż to ziomalom, stara szkoła na rewirze. Tak jak kiedyś sobie cisnę po staremu, lepiej idzie. I niech każdy to przesłucha, stary styl na nowym bicie. Tak jak wtedy rap klasycznie, nie jak magik, lecz magicznie. Trzeci minus to my. Old school mamy we krwi, we krwi. Trzeci minus ma styl, ma styl. Trzeci minus to my. To my.
J J drugi C J, ciemne Los Santos ulice, trzeci minus. My to polski rap gry rodzice. Lester to mój writer, moja głowa, moja zmora. Sposób starej szkoły, temat prosto od Trevora. Krytycy New Schoolu, w końcu przyszła nasza pora. Pierwsza misja, pierwszy track, pierwszy ukręcony bat, trzeci minus braci skład. My jak paktofonika w ekipie trzech ziomali. ziomali. Magikiem nie jestem i olewam tych, co czarowali. Czasy się zmieniły, hip-hopowcy już upadli. Brakło cierpliwości, ale wystarczyło gandzi.
Pokaż to ziomalom, stara szkoła na rewirze. Tak jak kiedyś sobie cisnę po staremu, lepiej idzie. I niech każdy to przesłucha, stary styl na nowym bicie. Tak jak wtedy rap klasycznie, nie jak magik, lecz magicznie. Trzeci minus to my. Old school mamy we krwi, we krwi. Trzeci minus ma styl, ma styl. Trzeci minus to my. To my.
Yo, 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 szotów leci, nikt mi tego nie wymieci. Jestem lepszy niż syn Bogów, więcej prac zrobiłem znowu. Jak Herkules błędy naprawiam i coraz lepsze rapy tu składam.
Biernat J J Shot.
Biernat J J Shot.
Najlepsze mają flow. Dużo osób nie docenia i ocenia low. Old school w naszych sercach już na zawsze pozostanie. Słuchać tego można już na każde zawołanie. Każde zawołanie. Gdyby tak ze starym rapem powrócić, powrócić. Nie iść za trendem, zajebistość nawrócić.
Prawdziwego rapu już nie doznamy, prawdziwego P już nie posłuchamy, zakonu Mary już nie poznamy, jako trzeci minus.
Powracamy.
Powracamy.
Powracamy.